Dziesięć, dziewięć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Jeden i pół, jeden i jedna trzecia, trzy czwarte. To są, proszę Państwa, niemieckie urządzenia, one liczą, na liczenie niemieckie tylko reagują. Idziemy w kierunku Krakowskiej, proszę Państwa. Proszę zwrócić uwagę, światła świecą się po kolei i za chwilę będą na ulicy Krakowskiej. Zostały jeszcze trzy. Teraz powinniśmy liczyć. Kolejne się zapalają. Już za chwilę Krakowska się zapali. Przedostatnie powinny się zapalić. Właśnie teraz. I jeszcze jedne nam zostały. I Krakowska, proszę Państwa. Proszę zwrócić uwagę, proszę popatrzeć na Krakowską. Za chwilę zgasną te sztuczne ognie i Krakowska będzie jeszcze lepiej widzialna. Można się odwrócić, proszę Państwa. Już się palą. One, myślę, potrzebują dosłownie kilku sekund, żeby to wszystko świeciło tak, jak powinno. Podoba się, czy nie? Nie słyszę. Tak. No, w Tarnowskich Górach wszyscy są przyzwyczajeni do dużych emocji i ładnych, ładnych efektów. Myślę, że przyzwyczaimy się do tej nowej Krakowskiej bardzo szybko. Panie Grzegorzu, podoba się?
Rzeczywiście jestem bardzo zadowolony, że wreszcie te, ta ulica wygląda tak, jak powinna wyglądać i jest w pełni oświetlona.
Pan burmistrz, myślę, że więcej nie doda, chociaż
A ja chciałem podziękować firmie Tauron Dystrybucja S A, bo to dzięki nim dzisiaj ulica Krakowska lśni nowym srebrzystym światłem. Dziękujemy i liczymy na dalszą dobrą współpracę.
przydałyby się firmie Tauron oklaski teraz, bo to dzięki nim mamy to światło. I przypominam, że oświetlenie ulicy Krakowskiej to nie koniec oświetlania Tarnowskich Gór pięknym, srebrnym, białym światłem. Przypominam, że to jest tylko część, pierwsza historyczna część Srebrnej Drogi. Mamy Srebrne Miasto, mieliśmy srebrnych gwarków, teraz będziemy mieli srebrną Drogę, która oplecie całe historyczne centrum miasta, począwszy na dworcu kolejowym i dworcu autobusowym, czyli przystanku Europa, aż po kościół Apostołów Piotra i Pawła i Rondo Solidarności, a po drodze wszystkie najpiękniejsze kamienice też będą przepięknie iluminowane. Wszystkie właśnie w tym pięknym tarnogórskim srebrnym kolorze. Oddajemy Państwu krakowską w posiadanie i życzymy miłego spacerowania po ulicy.
Dużo zmitarzyła dwa dni.